I know I shouldn't feel like this. I've a love at home.
Nigdy nie przypuszczałem, że animacja o animowanym koniu alkoholiku z kryzysem egzystencjonalnym stanie się moim ulubionym serialem w ogóle. Mimo że pierwsze odcinki wskazywały bardziej na satyrę, na świat show biznesu, to z czasem koncepcja serialu przerodziła się w pełnoprawną tragikomedię z naciskiem na osobiste dramaty jednostki. Mimo że nie każdy z nas jest podstarzałą i zapomnianą gwiazdą sitcomu, która finansowe korzyści z przebrzmiałej sławy czerpie do dziś, to i tak utożsamiamy się z tym nieporadnym koniem. Na przestrzeni 6 sezonów mieliśmy okazję obserwować samodestrukcyjne poczynania BoJacka i jego próby przejęcia kontroli nad własnym życiem. Jednak jak to bywa w serialu Rafaela Boba Waksberga, nie może być zbyt pozytywnie. Pierwsza połowa szóstego sezonu ukazała nam Horsemana na odwyku. Miał lepsze i gorsze momenty, ale finalnie stawał na prosto, mając nadzieję na lepsze jutro w związku z odkryciem nowego siebie. Mimo że byliśmy świadkami tego, jaką drogę przechodzi, by stać się lepszym koniem, to podskórnie czuliśmy, że przeszłość tak go dopadnie, a lista grzechów BoJacka jest dość długa. Ostatnia porcja odcinków jest pełna goryczy i rozliczeń z przeszłością i mimo że wiedziałem, że właśnie taka będzie, to liczyłem, że wszystko jakoś się ułoży. W końcu nasz koniowaty odkrył swoją pasję poprzez przekazywanie aktorskiej wiedzy ekscentrycznym studentom i faktycznie stał się lepszym koniem. Jednak weryfikacją jego przemiany ma być przyznanie się do błędów przeszłości, co finalnie czyni w świetle kamer w talk show. Oczywiście jest do tego pchnięty z uwagi na artykuł, który przypisuje mu pośrednio śmierć Sary Lynn, a sam najchętniej by o tym wszystkim zapomniał. Oczywiście BoJack chwyta za serce całą społeczność Hollywood swoim szczerym wywiadem, jednak po chwili zaczyna bojackować. Tak niestety natury nie oszukasz. Horseman kuje kopytka póki gorące i rusza na fali swojej popularności z kolejnym wywiadem, który oczywiście nie może się dobrze skończyć. Podoba mi się ukazana tutaj problematyka rozgrzeszenia, wszakże finalnie to nasz bohater kopie pod sobą dołek, bo taki już po prostu jest. Egocentryczny, nie może uciec od własnej natury, może próbować ją zmienić poprzez ograniczenie samodestruktywności czy toksycznego wpływu na innych. Zaczyna rozumieć, że uczymy się na błędach i zmieniamy pod wpływem osób trzecich, jednak gdzieś tam w głębi zawsze zostaniemy sobą. Owszem, podbudowani doświadczeniem, ale to zawsze my. Ciężko nie oprzeć się wrażeniu, że druga połowa finałowego sezonu ma służyć jako droga do samoakceptacji. BoJack znowu staje się prowodyrem własnych problemów, do tego ściga go przeszłość, co finalnie skutkuje kolejnymi atakami samodestrukcji, co doprowadza go na skraj śmierci. By finalnie zostać z samym sobą i strachem przed tym, że znowu może coś spieprzyć, ale czy nie taka jest egzystencja? W życiu bywa do dupy, a potem się umiera. Tak jak to określił BoJack, czy tak jak może powiedziała to Diane? Czasami, bo czasem jest do dupy, ale żyje się dalej. BoJack Horseman to serial kompletny. Mimo że twórcy mieli pomysł na jeszcze 3 sezony, to Netflix zarządził zamknięcie wątków już w tym. Wiem, dosyć dziwna decyzja, ale wydaje mi się, że dosyć słuszna. Ja osobiście na przestrzeni tych lat nie doświadczyłem spadku formy serialu. Każdy sezon opowiadał świetną historię pełną kreatywnych pomysłów od strony wizualnej, jak i scenariuszowej. Nigdy nie zapomnę finału trzeciego sezonu i próby samobójczej BoJacka przerwanej galopem stada koni. Nigdy nie zapomnę podwodnego odcinka, nigdy nie zapomnę retrospekcji Beatrice Horseman w jej pożeranym przez demencję umyśle.
Nigdy nie zapomnę uśmiechu Bojacka na wieść o tym, że ma siostrę. Nigdy nie zapomnę monologu o darmowym churro na pogrzebie. Nigdy nie zapomnę majaków Bojacka na planie i próby uduszenia Giny. Nigdy nie zapomnę też crossoverowego epizodu Mr. Peanut Butter i Bojacka. Nigdy nie zapomnę też brzmienia Mr. Blue w ostatniej scenie serialu. W końcu było miło, ale się skończyło. Dziękuję, BoJack. Żegnaj.
Nailed it.
One who really cares for me and knows where I come from. With every feeling I resist, another coin gets tossed. Heads means leave and tails to stay.